Cześć, witam Was w nowym filmie. Dzisiaj zabieram Was do mojej łazienki, ponieważ wczoraj została zamontowana nowa szafka w łazience. To jest taka szafka nad toaletą i jest to szafka robiona na wymiar, także nigdzie Wam jej nie podlinkuję, bo wiem, że na pewno jakieś pytania by się pojawiły. Niestety nie znalazłam żadnej gotowej, która wpasowałaby się w te wymiary, albo byłaby za szeroka, albo za wąska, albo za niska, no po prostu się nie dało, więc najlepsze rozwiązanie to jest po prostu zrobić szafkę na wymiar. Zaraz Wam wszystko pokażę, przeniesiemy sobie rzeczy z tych szuflad pod umywalką do tej szafki nad toaletą. Mam nadzieję, że to wszystko <laughs> będzie lepiej zorganizowane i chętniej będzie mi się korzystało z tych wszystkich kosmetyków. Także zabieram Was i idziemy układać. <laughs> Dobra, mam kawę, co prawda już pół kubka, ale możemy zaczynać. <laughs> No dobra, to teraz trzeba posegregować to, co jest tutaj i tutaj, wiem, nie ma zbytnio porządku. <laughs> I poprzekładać prawie wszystko, może nie wszystko, ale prawie wszystko do tej szafki. <laughs> A to jest cień, pada od kabiny, bo tutaj światło się odbija, żeby nie było, że coś jest brudne <laughs> albo coś. Także zabieram się za układanie. No dobra, zaczynamy układanie rzeczy. Trochę sobie to posegregowałam już na kategorie. Tu jest pielęgnacja twarzy, tam pielęgnacja ciała, jakieś takie peelingi, tutaj rzeczy do włosów, no takie małe kategorie. I będziemy wszystko tutaj układać. Już przed chwilą <laughs> weszłam na krzesło i na tą najwyższą półkę postawiłam jakieś takie rzeczy, które rzadko używam, albo zapasy, czyli tam jest na przykład taki żel do kąpieli, całe nowe opakowanie, jakieś lakiery do włosów. Tam nie sięgam stąd, <laughs> ale jak będę czegoś potrzebować, to zawsze mogę, wiecie, wejść na coś i sięgnąć. A tutaj na te wszystkie półki bez problemu sięgam, więc idealny dostęp, także układamy. Dobra, musiałam wejść na krzesło, żeby trochę tutaj wyżej poukładać, ale będzie przynajmniej wygodnie. <laughs> Dobra, słuchajcie, wydaje mi się, że już wszystko ułożyłam. Nie chciałam też tutaj nawalić za dużo, bo mam jeszcze zapasy w biurze, wiecie, w tej komodzie. Więc część rzeczy tutaj przyniosłam, na przykład zapasowe peelingi, jakieś takie rzeczy, które chciałabym w najbliższym czasie zużyć, a leżały cały czas tam w szufladach. Ale też nie chciałam wszystkiego tutaj przynosić, bo tak to by było wypchane po prostu tutaj po brzegi, a tamta komoda stałaby pusta, a też nie ma sensu, wiecie, ładować tutaj tyle tych kosmetyków, bo potem nie wiadomo czego używać. Także jest tutaj to, co bym chciała w najbliższym czasie używać i wydaje mi się, że naprawdę jest to całkiem dobrze zorganizowane i poukładane. Może zacznijmy od najwyższej półki, bo muszę wejść tutaj <laughs> na krzesło. Tak jak Wam mówiłam na początku, tutaj są jakieś takie rzeczy, których się rzadziej używa. Jakiś zapasowy żel pod prysznic, tutaj mam taką mgiełkę do włosów, lakiery do włosów i zapasowy płyn do kąpieli. Tutaj mam taką kosmetyczkę, która ma w sobie jakieś opakowanie na szczoteczkę do zębów, jakieś miniaturowe kosmetyki, mini maszynkę do golenia, czyli taka, wiecie, wyjazdowa mini kosmetyczka. Niżej mamy po lewej stronie kosmetyki do włosów, na środku kosmetyki do opalania, maski do włosów i jakiś balsam. Także zaczynając tutaj, jak Wam tu pokazać? Dobra, tam mam odżywkę Jantar. To jest taka wcierka do skóry głowy, której możecie używać, jeżeli chcecie, żeby włosy rosły szybciej. Ja co jakiś czas stosuję, ale nie jakoś super regularnie. Z tyłu mam odżywkę do włosów od Nacomi. Tutaj mam olej awokado, który można stosować na przykład do włosów. Tutaj jest rozmaryn, czyli taka woda do twarzy, ciała i włosów i chciałabym to troszeczkę zużyć. Serum do końcówek, moje ulubione, wiecie, że używam regularnie. Za każdym razem jak umyję włosy, to nakładam na końcówki. Z tyłu mam taki olejek, którego używam, kiedy prostuję włosy albo kiedy używam lokówki. Maseczka 7 olejków, czyli coś do olejowania włosów. Tutaj dwa suche szampony, ten jeszcze jest w użyciu, tam jest zapas. Odżywka w sprayu. No i tutaj mam samoopalacze. Jeden naturalny z Mokosza. To jest ten balsam brązujący, który w sumie zawsze Wam polecałam. To był jedyny produkt samoopalający, jakiego ja używałam. I on pięknie pachnie pomarańczą z cynamonem. Także myślę, że jeszcze będę używać, ale to jest taki efekt delikatny w porównaniu do Bielendy. Bielenda, tutaj mam piankę brązującą, to jest to, czego najczęściej używam i o co pytacie. Ja mam dla jasnej karnacji i gorąco polecam. Mam też mgiełkę, ale używałam ją raz i muszę jeszcze bardziej przetestować, także zobaczymy. To też jest naturalny efekt, ale troszeczkę mocniejszy niż Mokosz. Mokosz szybciej się zmywa.
Dobra, dalej. Tutaj mam taki jogurt do ciała, czyli taki jakby balsam. Niżej resztkę maski do włosów z Anwen, maska latte do włosów i balsam do rąk i ciała od yope. Na drugiej półce z kolei są takie produkty trochę do twarzy, trochę do ciała, trochę do kąpieli. To znaczy tutaj na przykład mam w ogóle płyn do soczewek i zapas soczewek. Często też pytacie, jakie mam soczewki. Ja kupuję takie. To są dwutygodniowe, hydrożelowe soczewki i one mają jakby filtr UV. Ja na to zwracam uwagę, jeżeli chodzi o soczewki, bo jednak o oczy też trzeba dbać. <laughs> Także tutaj są moje soczewki. Tutaj mam krem z resibo, resibo Glow. Tutaj mamy taką esencję. Dalej mamy co? Mini żel do twarzy, peeling i peeling. Jeden jest z resibo, drugi nacomi. Tutaj są takie produkty do ciała. Tutaj mam otulający zapachem balsam do ciała od Natu. Mój ulubiony ostatnio też balsam, a właściwie takie masło z Sanctuary Spa. Już mi się kończy, <laughs> niestety, ale no mam co używać. Tutaj mamy dwa produkty też z Natu, czyli sól do kąpieli i peeling. On też pięknie pachnie, w ogóle wszystkie produkty Natu pięknie pachną. Dalej coś, co teraz używam, to jest peeling z resibo i powiem Wam, że jest naprawdę fajny. Jest w szklanym opakowaniu, pięknie pachnie, także testuję. I później mamy peeling, ekspresowy peeling do ciała z miya. Też bym chciała przetestować, także myślę, że niedługo użyję. I na koniec balsamy do ciała z resibo. Tam jest specjalistyczny balsam wyszczuplający, a tutaj jest ta wersja odżywcza i ja preferuję właśnie tą wersję odżywczą. I tutaj położyłam sobie świeżo wyprane takie ręczniczki do zmywania olejku do demakijażu, żebym nie musiała latać, bo wcześniej one leżały w pralni. I wiecie, tak ciągle jak chciałam zmyć makijaż, to musiałam tam chodzić, także przynajmniej są pod ręką. I na dole są takie podstawowe kosmetyki, po które najczęściej sięgam. No po prostu wiecie, kosmetyki do takiej codziennej pielęgnacji twarzy. Może zacznijmy od tej strony. Tutaj są olejki do demakijażu, czyli mój ulubiony Natu, mandarynkowe oczyszczenie. Z tyłu mam w zapasie olejek z resibo. Tutaj płyny micelarne, biolaven, Sylveco, żel myjący do twarzy z biolaven. Dalej mamy piankę z Orientany, bardzo fajna jest ta pianka, już jej jakiś czas używam i sprawdza się. Tutaj mam esencję z Bentona, z tyłu tonik do twarzy z Vianka i tutaj już się zaczyna taka bardziej pielęgnacja, czyli tutaj mam na przykład krem do twarzy, którego używam na noc z veoli Repair by Night. Bardzo fajny, konkretny krem. Muszę Wam powiedzieć, że świetnie mi się sprawdza, jest jak takie masełko do twarzy. No polecam, polecam. Tutaj z tyłu peeling enzymatyczny, maseczka wygładzająca z miya i peeling z Orientany. Z tyłu jeszcze krem odżywczy resibo, koktajl nawilżający do twarzy z nacomi i peeling enzymatyczny z miya.
Tutaj mam szczoteczkę z Remingtona, mam też moje foreo, serum normalizujące z resibo. Tutaj mam małą wersję kremu nawilżającego z iossi, czyli Nafi. Bardzo Wam polecam, to jest ten z awokado. I mam jeszcze krem pod oczy i to jest veoli Keep an Eye on It, czyli ten taki żółty krem pod oczy. I powiem Wam, że on tak pięknie pachnie. To jest chyba, no nie wiem, drugi mój ulubiony <laughs> krem pod oczy. Natu krem pod oczy pachnie kawą. To pachnie jakimś takim kokosem, ciężko stwierdzić, ale naprawdę piękny zapach. To jest właściwie taki balsam anti-aging pod oczy. No i tutaj moje ulubione serum, wiadomo, z resibo, także tutaj cała pielęgnacja się znajduje. Jeżeli chodzi właśnie o na przykład krem z Natu albo krem nawilżający z resibo, to mam je na toaletce, bo często używałam tych produktów rano. A jak chcę użyć coś wieczorem, to po prostu idę do sypialni, do toaletki i biorę stamtąd. Także tutaj wszystko jest. Tutaj mam jeszcze mój roller, który świetnie się sprawdza. Ja kupiłam na stronie Naturalna Bogini. Często po prostu biorę go i wkładam do lodówki na 5 minut i potem jest jeszcze zimniejszy i super redukuje jakieś opuchnięcia na twarzy czy pod okiem. Tym małym właśnie fajnie można dotrzeć pod oko tą końcówką. Ale na razie leży tutaj. I tutaj mam też zapas moich maseczek do twarzy, także raczej na razie mi nie zabraknie. To jest z mojego zamówienia ze Skin79 chyba z 10 maseczek, bo była super promocja i one wychodziły po 4 albo 5 zł za sztukę. 3 te z lawendą, 3 przeciwzmarszczkowe i 3 takie. Tutaj dalej są maseczki z Mizona i jeszcze jakieś takie różne inne, także trochę tych masek mam, ale ja bardzo lubię używać i ostatnio robię to regularnie, bo chcę dbać o pielęgnację twarzy i te maseczki robić właśnie częściej. Także tak to wygląda. Wydaje mi się, że całkiem nieźle. Na pewno będzie to wygodniejsze niż korzystanie z takich szuflad, bo za każdym razem jak chciałam coś wyjąć, to musiałam wyjąć i zamykać tą szufladę, żeby być bliżej lustra i wszystko widzieć. A tak to wiecie, tutaj może szafka być cały czas otwarta i ja po prostu coś sięgam, idę do lustra, nakładam jakieś produkty, coś zmywam, odkładam tutaj i nie ma, wiecie, 10 rzeczy na umywalce. Tutaj są jakieś rzeczy, ale to już na przykład jest zużyte opakowanie Natu, a to jest końcówka tej Isany. Także zaraz tu posprzątam.
No ale wiecie, możecie otworzyć szafkę i tak naprawdę mieć dostęp do wszystkiego i nie trzeba otwierać, zamykać szuflad i tak dalej. Także jeżeli macie takie miejsce w domu albo będziecie, nie wiem, się remontować, zmiany robić jakieś w mieszkaniu, albo po prostu dopiero jesteście na etapie projektowania mieszkania, to ja polecam taką szafkę. Nie wiem, czemu tak długo to zajęło. <laughs> Znaczy wiem czemu, bo się po prostu nie zbierałam do tego, żeby w końcu gdzieś zamówić tą szafkę. Także tak, w końcu się udało. No i jest świetna, idealnie wpasowana. Nie wiem, czy widzicie, na górze mamy właśnie ten taki wywietrznik i gdyby drzwi były do samej góry, to by się pewnie nie otwierały, znaczy na pewno by się nie otwierały całe. Dlatego u góry jest zrobiona po prostu taka atrapa i drzwi się zaczynają lekko poniżej. Mogła być szafka krótsza, uznałam, że to nie ma sensu, będzie się tam zbierał jakiś kurz i tak dalej, więc po prostu widzicie, tam jest takie jeszcze trochę miejsca, więc jest taka atrapa i moim zdaniem świetnie to się sprawdza, a przynajmniej mogę otworzyć, wiecie, całe drzwi. No i tak super, cieszę się bardzo i już nie mogę się doczekać tych wieczorów z pielęgnacją tutaj. W sumie to zyskaliśmy nowe miejsce <laughs> do nagrywania vlogów. Co powiecie na vlogi pielęgnacyjne z tego miejsca? Czyli na przykład, wiecie, przychodzę wieczorem, opowiadam Wam, co używam do na przykład demakijażu, jakie używam kosmetyki pielęgnacyjne, czy na przykład, wiecie, jakąś maseczkę użyję, czy jakieś peelingi. Ups! I'm sorry. Dobrze, że to nic szklanego, tyle Wam powiem. <laughs> Czy na przykład właśnie jakieś peelingi będę robić i bym mogła Wam tutaj, wiecie, robić takie jakby vlogi z pielęgnacją. No myślę, żeby to fajnie się sprawdziło. Ten statyw już tutaj nie jest potrzebny. Zawsze mi się podobały takie filmy, jak ktoś właśnie stawiał kamerę i po prostu, wiecie, zmywał makijaż, nakładał jakieś serum, kremy, maseczki i po prostu, wiecie, puszczacie sobie taki film, czy to rano do kawy, czy wieczorem, jak sami robicie taką pielęgnację i nie wiem, mi się zawsze przyjemnie takie coś ogląda. Także dajcie znać, o, nawet jest miejsce na kubek z kawą, więc rano też mogę nagrać czasami jakąś pielęgnację, chociaż rano u mnie to jest bardzo ograniczone, w sensie bardzo mało robię rano, chyba że jest to weekend i właśnie chcę zrobić jakiś peeling, maseczkę, coś w ten deseń. Kurczę, no super się cieszę z tej szafki. Naprawdę od razu o wiele lepiej to wygląda, jak jest, wiecie, wszystko poukładane na półce, a nie po prostu wrzucone do szuflady. Wiecie, ja tam sprzątałam w tej szufladzie i oczywiście tutaj też nie zawsze będzie super wszystko poodkładane, bo pewnie nieraz wyrzucę po prostu coś i trzeba będzie potem poukładać, ale jednak to wszystko stoi. Stoi i widzisz, co to jest, a jak jest wrzucone do szuflady, to z góry po tych wieczkach, co to jest? Czy to jest peeling, czy to jest, wiecie, jakiś inny produkt, o co chodzi? Także o wiele lepiej będzie się na pewno z tego korzystało i już o tym wiemy. <laughs> No dobra, to chyba by było na tyle. Zrobię Wam jeszcze szybki rzut na to, jak to wygląda. Także tak to wygląda na koniec. No dobra, teraz trzeba jeszcze zrobić porządek tutaj w szufladach. Jak widzicie, sporo rzeczy zostało, ale tutaj są takie drobne rzeczy. Co nieco może jeszcze przyniosę do tamtej półki, ale tutaj jest dużo próbek, jakiś depilator, małe takie, wiecie, kosmetyki, próbki, wersje podróżne. Na dole jest trochę rzeczy, jakichś tam końcówek, które chciałabym wykończyć, więc na razie tutaj chyba je zostawię. No jakieś takie babskie rzeczy, wiecie, podpaski, tampony. Także wyjmuję to wszystko, wyczyszczę szuflady i zobaczymy, co tutaj ułożyć. Część opakowań widzę, że jest pusta, tutaj naprawdę już nic prawie nie ma. No to do roboty.
Back, this is all we need. Follow me to make believe and make your dreams come true. This night means forever and so does me and you. We say we love, we say we love. We gave it all, we gave it all. We say we love, we say we love. But we were just interesting until something better came along.
No dobra, słuchajcie, posprzątałam jeszcze łazienkę, umyłam kabinę i mogę Wam teraz pokazać, jak to wszystko wygląda. A jeśli chodzi o szuflady tutaj pod umywalką, no to jest tutaj już zdecydowanie mniej rzeczy. Mianowicie szczotka do włosów, tutaj mam jeszcze resztkę płynu do soczewek, jakieś nożyczki, pędzelki do nakładania maseczek, różne rzeczy tam, henna do brwi, tutaj mam gumki, jakieś wsuwki do włosów. Tutaj są takie drobne rzeczy, jak na przykład końcówki do depilatora, pudełka na soczewki, to jest ładowarka do foreo, a to jest zawsze coś, co się gubi, bo foreo ładujecie naprawdę, nie wiem, 2 razy w roku. Także ostatnio jak ładowałam, to szukałam tego chyba z godzinę, więc stwierdziłam, że niech leży w łazience. Tutaj mam z kolei przełożone wszystkie próbki, które mam nadzieję, że uda mi się zużyć, bo teraz patrzę, właśnie tutaj też mają terminy ważności, żeby je po kolei zużywać. Rękawice z Glove do zmywania makijażu, tutaj mam chusteczki z Lidla do makijażu i ich totalnie nie polecam. Są tak mało nasączone, nie, w ogóle nie nadają się do niczego moim zdaniem. Tutaj mam jeszcze co, jakieś kulki, Plastry Compeed, takie waciki, które można prać, mini maszynka, no i takie zwykłe waciki. Także tak to się mniej więcej prezentuje, nie ma za dużo rzeczy i przynajmniej nie ma bałaganu. A na dole wzięłam to jedno pudełko z pralni i włożyłam tutaj wszystkie, wiecie, lokówki, prostownice, suszarkę, bo bez pudełka to by pewnie tutaj latało, więc stwierdziłam, że fajnie będzie mieć jakieś pudełko tutaj. No i przynajmniej nie będzie to na widoku, bo to zawsze leżało gdzieś tutaj pod tą szafką, albo jeszcze jak nie było tamtej, to wiecie, tam na tej półce, więc przynajmniej jest teraz na to miejsce. Tutaj mam kule do kąpieli różne, dawno już z nich nie korzystałam, więc w sumie dobrze, że tutaj są na widoku, to może je zużyję. Tu jakieś wkładki i tak dalej. Tutaj położyłam płyn do czyszczenia łazienki. Stwierdziłam, że w sumie jak już tutaj będę coś sprzątać, to mogą być takie rzeczy i jeszcze zaraz dwa tutaj dołożę. Peeling do ciała i resztka płynu, resztka też pianki brązującej. Tutaj mamy na przykład piankę taką do golenia. No i jakiś tam, nie wiem, zwykły zmywacz do paznokci. Nie wiem w ogóle, kiedy ja go kupowałam, niech sobie <laughs> leży. I tutaj ta rękawica na szczotce do samoopalacza i to jest, słuchajcie, tyle. Także nie za dużo, przynajmniej nie ma bałaganu. Większość kosmetyków, pielęgnacja jest tam. No i przynajmniej jest czysto i jest porządek. Także bardzo się cieszę. Przy okazji posprzątałam w łazience, umyłam wannę, tutaj umywalkę i wszystko, jeszcze tylko muszę odkurzyć. No i tak to teraz wygląda. Super się patrzy na taką wysprzątaną łazienkę, gdzie nie ma jakichś niepotrzebnych rzeczy na widoku. No i też cieszę się, że w końcu ta szafka tutaj zawitała. Także to by było w sumie tyle, jeśli chodzi o ten film z organizacją kosmetyków. Dobra, przyszłam tutaj po trochę światła, <laughs> bo w łazience ciężko o naturalne. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał, że wiecie, tak mogliście zobaczyć, jak organizuję sobie kosmetyki w tej nowej szafce i jak to będzie teraz wyglądało. Oczywiście też trochę się zmieniła organizacja w tych szufladach pod umywalką, jest mniej rzeczy, mogłam tam włożyć suszarkę, lokówkę, prostownicę, więc na pewno uniknę jakiegoś bałaganu, bo zawsze te prostownice leżały właśnie albo na podłodze i wiecie, te kable, albo jak jeszcze nie było tej półki, no to na tej półce bez półki. <laughs> No w każdym razie wiecie, o co chodzi. Ja jestem bardzo szczęśliwa, że w końcu tą szafeczkę mam. Wszystkim polecam takie rozwiązanie. Na pewno to wprowadza dużo większy porządek w kosmetykach i przede wszystkim widzę, co mam i jakie produkty mam. Także na pewno będę jakby szybciej je zużywać i z nich korzystać, niż jak były w szufladzie i wiecie, patrzycie właśnie na coś z góry i nie wiadomo, co to jest. Czy to jest peeling, czy to jest krem, czy co to jest za produkt. Także na pewno będę te kosmetyki bardziej i chętniej używała. A teraz dziękuję Wam już za oglądanie. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie. Zostawcie kciuki w górę, subskrybujcie, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i do zobaczenia. Także buziaki.
We can't go back, this is all we need.
Pa!
Follow me to make believe and make your dreams come true. This night means forever and so does me and you. We say we love, we say we love. We gave it.